To już naprawdę ostatni moment, aby budynek kina zobaczyć jeszcze w takim kształcie, jakim jest teraz. Na 30 marca Wieluński Dom Kultury administrator obiektu zaplanował bowiem pożegnalną imprezę, specjalny benefis, podczas którego będzie można zwiedzać obiekt, dotrzeć tam, gdzie zazwyczaj mieli dostęp tylko pracownicy i obsługa techniczna.
Udostępnimy wszystkim zwiedzającym te miejsca w kinie, które na co dzień były dla widzów niedostępne. Zaplecze będzie można obejrzeć projektory, będzie można zajrzeć na zaplecze sceny, zajrzeć do piwnic, do których nikt zapewne nie wchodził. Tak naprawdę będzie można zwiedzić ten obiekt od piwnic aż po najwyższą kondygnację.
Niewykluczone, że podczas pożegnalnej imprezy uda się raz jeszcze uruchomić wiekowe projektory, z których do sierpnia 2010 roku wyświetlano jeszcze regularnie filmy. Na razie można to zobaczyć tylko w TVK WSM.
Budynek ma 50 lat, powstawał w latach 1959-1961. Budowała go spółdzielnia powiatowa, wielobranżowa spółdzielnia pracy w Wieluniu. Następcą prawnym tej spółdzielni jest spółdzielnia Sawikon. Powstał wtedy duży kompleks, nowoczesny jak na owe czasy, fajnie wyposażony. No ale no 50 lat w technice, to sami Państwo wiedzą, szmat czasu. Teraz w zasadzie z roku na rok wchodzą nowinki, także kinu na pewno należy się nie tyle lifting, co tak naprawdę wskrzeszenie go do życia od nowa.
Czas zatem na długo oczekiwany remont budynku, a w zasadzie jego generalną przebudowę. Właśnie ogłoszono przetarg na wykonawcę remontu, wedle wcześniejszych zapowiedzi podzielonego na kilka etapów. Jakich?
Pierwszy etap zakłada remont sali widowiskowej wraz z przyległymi pomieszczeniami. W przyszłym roku na początku chcielibyśmy obiekt wyposażyć w technikę kinową, w oświetlenie estradowe oraz w systemy audio, tak żeby już mogło to kino funkcjonować jako kino. Natomiast pozostaje jeszcze część zewnętrzna poza salą. Balkon będzie, znajdzie się na nim według projektu trochę mniej, niewiele mniej miejsc niż obecnie, bo w tej chwili jest to 110 miejsc, natomiast po przebudowie będą to 102 miejsca. Balkon zyska wyjścia ewakuacyjne zewnętrzne dwa docelowo. Natomiast zmianie ulegnie ilość miejsc na dole z prostej przyczyny. W ciągu 50 lat zmieniły się normy, które mówią o szerokości, głębokości krzeseł, o odległościach pomiędzy poszczególnymi rzędami.
Obiekt po remoncie ma spełniać nie tylko funkcję kina, ale również, tak jak do tej pory, sali widowiskowo-koncertowej. A jeśli chodzi o sam benefis, to nie zabraknie również akcentów artystycznych i projekcji specjalnie na tę okoliczność przygotowywanego filmu.
Warto przyjść i obejrzeć. Nie jest to może długi materiał, bo w sumie zbierze się około może 45-50 minut, ale na tych zdjęciach można zobaczyć taki Wieluń, jakiego już dzisiaj nie ma. Oprócz tego o godzinie 18 planujemy galowy koncert. Udało nam się namówić do współpracy cementownię Warta w Trębaczewie, która nam udostępnia swoją świetną orkiestrę. Będzie to koncert orkiestry połączony z występem chóru i z występem zespołu rockowego. To jest taki kolaż. Świetna rzecz.